Cześć, z tej strony Piotr z Multibim. Zastanawiasz się, czy Archicad pozwala łatwo współpracować z projektantami różnych branż? Odpowiedź brzmi jak najbardziej. W tym filmie pokażę Ci, jakie to proste.
P C or Mac, I don't need no lousy crack. Now I'm only using Archicad. It's real
Archicad to znakomity program do koordynacji na modelach B I M. Pozwoli Ci on łatwo wymieniać pliki w otwartym formacie I F C. Jeśli dysponujesz już takim modelem, na przykład od konstruktora, możesz go wczytać przy pomocy modułu Hotlink, aby skoordynować projekt. A jeśli korzystasz z Multibim Standard, naszej konfiguracji Archicada, to umożliwi Ci ona łatwe sprawdzenie otrzymanej geometrii z Twoim modelem, zarówno w trzy D, jak i na płaskim rysunku. Eksport I F C wykorzystuje zestawy publikacji. Jedno kliknięcie i model I F C jest gotowy, aby go przesłać do branż. Archicad wspiera też dwustronną wymianę plików D W G, więc nie musisz zmieniać osób, z którymi aktualnie współpracujesz. Przykładowo, aby zaimportować plik D W G do projektu, wystarczy przeciągnąć go na obszar roboczy. Możesz też użyć funkcji Xref, która zapewnia większą kontrolę nad wyświetlaniem elementów i pozwala na przykład wpływać na kolor, rodzaj czy grubość linii na poszczególnych warstwach. Eksportowanie podkładów z Archicada jest również niezwykle proste. Wystarczy użyć zestawów publikacji, aby jednym kliknięciem wyeksportować dowolny rodzaj podkładu. Warto przy tym korzystać z translatorów Multibim Standard, aby uzyskać najwyższą jakość tworzonych plików D W G. Archicad to również możliwość płynnej współpracy z innymi oprogramowaniami. Jeśli na przykład potrzebujesz wczytać plik SketchUp, wystarczy, że przeciągniesz go do Archicada i gotowe. A może projektujesz wnętrza i chcesz zaimportować model mebla w formacie trzy D S? Archicad również z tym poradzi sobie bez problemu. A może robisz projekt wykonawczy i twój producent dostarcza obiekty tylko w formie rodzin Revita? I w tym przypadku plik będzie kompatybilny z Archicadem. A jeśli chcesz na przykład stworzyć wizualizację w Enscape, D pięć Render lub Twinmotion, możesz skorzystać ze specjalnych wtyczek i prosto zsynchronizować model między Archicadem a Twoim oprogramowaniem do wizualizacji. Jak widzisz, Archicad pozwala płynnie współpracować niezależnie od tego, czy koordynujesz się za pomocą rysunków czy modeli. Jeśli spodobał Ci się ten film, zapisz się do naszego newslettera, a będziesz otrzymywać powiadomienia o naszych darmowych webinariach. Do zobaczenia!
I don't need no lousy crack.
You can be a student or a graduate guy. Download.